Cześć traderzy, witam Was w niedzielny poranek. Z tej strony Shark Trader. Ponownie witam Was na kanale. Posłuchajcie, na tym filmie chciałem Wam przedstawić swój punkt widzenia na temat polskiej giełdy. I o ile na wczorajszym filmie dotyczącym DAX-a mówiłem, że wieszczę koniec wojny, że wykres DAX-a pokazuje koniec spadków i tym samym zakończenie lub przynajmniej wygaszenie konfliktu na Ukrainie na jakiś czas, to nie mam już tak dobrych informacji dotyczących polskiej giełdy, a tym samym polskiej gospodarki. Ewidentnie zanosi się na dalsze pogłębianie spadków na polskim indeksie. Przede wszystkim ktoś może powiedzieć, no ale zaraz, zaraz, gdzie tu korelacja? Zawsze przecież te indeksy były ze sobą ściśle skorelowane. No to prawda, były, natomiast były w momencie, kiedy wszystko jest perfekcyjne i idealne w perfekcyjnym świecie. W momencie tak silnych emocji, jakie są obecnie w naszym szczególnie kraju, w kraju sąsiadującym z krajem ogarniętym wojną, takim jakim jest Ukraina, to nie możemy mówić o standardach takich, jakie bywają w normalnym świecie. Chociażby sam fakt tego, jak często pokazuję Wam na wykresie w ostatnim czasie, że co chwilę pojawiają się rozciągnięte piątki, rozciągnięte piątki w rozciągniętych piątkach. Takie rzeczy nie zdarzają się w standardowym, normalnym świecie i środowisku rynkowym. <clears throat> Tutaj mamy falę numer 1, falę numer 2, falę numer 3 i falę numer 4. I teraz będzie szła fala numer 5. I teraz zobaczcie, fala numer 5 powinna, najpierw zmierzmy sobie, ja to już robiłem na poprzednim filmie też, ale przypomnę, zmierzmy sobie falę numer 3. Fala numer 3 jest falą zwykłą, natomiast fala numer 1 jest falą rozciągniętą, bo zobaczcie, w fali numer 1, jakby dobrze się przyjrzeć, o, to fala numer 3 jest rozciągnięta. Raz, raz, dwa i 3, 4, 5. Czyli jedynkę mamy tutaj rozciągniętą, więc trójka jest nierozciągnięta, więc czwórka, więc piątka, przepraszam, będzie co najmniej falą nierozciągniętą, czyli dotąd lub dotąd. 38 lub 61.
To, czy będziemy mieli falę piątą rozszerzoną, mimo tego, że już jeden impuls jest rozszerzony, w tej chwili jeszcze nie wiemy. Bo tak jak mówiłem na tym filmie z DAX-em, bez liczenia wewnętrznych fal ciężko na początku fali numer 5 oszacować, czy ona będzie rozciągnięta, czy nie. Szczególnie, że pierwszy impuls jest już rozciągnięty. Bardzo często przyrównuje się falę piątą do fali pierwszej, że powinny być takie same. Nawet jeżeli fala pierwsza jest rozciągnięta. I teraz zobaczcie, jeżeli odłożymy ten odcinek od końca fali numer 4, to wypada nam gdzieś w okolicach 61,8. Czyli bardziej prawdopodobne jest, że w tym miejscu, zmienimy może kolor, żeby nam się nie myliło z tym różowym, który jest zarezerwowany dla take profitów. O. I tutaj mamy w tym polu różowym potencjalny koniec fali piątej pod warunkiem, że nie będzie rozciągnięta. Jeszcze tylko dołożę zielony prostokącik, żebyście wiedzieli, na filmie z 1 marca, też o wig20, właśnie w tym miejscu, kiedy byliśmy, o, to jest 1 marca, jest w tym miejscu. To mówiłem, że tu się zaczynają nam kolejne spadki. Troszeczkę wybiło, domknęło w 100% lukę i ruch piątej fali się zaczął. I teraz w związku z porównaniem piątki do jedynki wychodzi nam, że najprawdopodobniejszy target jest w tym miejscu. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, co się dzieje ostatnio na rynkach, nie wykluczam tego, że ta piątka będzie również rozciągnięta. Czyli rozciągnięta piątka powinna dojść dotąd. Minimum dotąd, jeżeli nie będzie rozciągnięta jeszcze bardziej. Zobaczcie, tutaj w tym miejscu, no nie można powiedzieć, że to jest blisko, ale powiedzmy w tych okolicach jest ten dołek. Nie, jednak nie można go brać pod uwagę, bo faktycznie odległość między nim a potencjalnymi zasięgami jest zbyt, zbyt duża. Czy pokrywa nam się to z jakimś poziomem wewnętrznym Fibonacciego? Zobaczmy. No tutaj pokrywa nam się 61, 61, to bardzo ładne. I tutaj 88,6. Czyli pierwszy target robimy tutaj, potencjalny, drugi tutaj. Wszystko zależy od tego, jak będzie wyglądała struktura falowa w trakcie dochodzenia do tego miejsca. I zobaczcie, co nam się tutaj może wydarzyć. Tu z kolei, gdyby miało dojść dotąd, może nam się wydarzyć potencjalna formacja harmoniczna Batmana z punktem X, A Bardzo płytkim B, Batman powinien dojść do 38%, natomiast ja w swojej karierze już widziałem Batmany z tak płytkim punktem B, jest to bardzo sporadyczna sytuacja, ale istnieje taka możliwość. B, C i D, które zatrzymałoby się na 8, 8, 6, czyli dokładnie tam, gdzie Batman. I tutaj wypada również ten poziom piątki rozszerzonej, rozciągniętej. Tak więc, moi kochani, dla Polski nie ma na razie zbyt dobrych rokowań. Moim zdaniem to jest spowodowane tym, że nawet jeżeli wygasłaby wojna w tej chwili na dniach, to i tak duży kapitał, który tak naprawdę napędza wzrosty, czy też nawet spadki, jeżeli jest wycofywany, napędza ruchy na naszej giełdzie, kapitał nie wróci szybko i dalej będzie uciekał z polskiej giełdy z dwóch powodów. Po pierwsze, z powodu napływu imigrantów i obaw tego, czy polska gospodarka sobie z tym poradzi, bo to nie są zwykli imigranci, zwykła mała ilość ludzi, która po prostu wyjeżdża zarobkowo, tylko to jest masa, to jest cała masa ludzi, setki tysięcy ludzi, może będzie to nawet szło w miliony. Jeżeli będzie to szło w miliony, to będzie już znaczący procent naszego społeczeństwa. Tak więc inwestorzy, którzy dysponują dużym kapitałem i potencjalnie kupują nasze spółki, będą zwracali uwagę, czy polska gospodarka to udźwignie. Poza tym strach przed złotówką, przed tracącą wartością złotówki, ludzie wypłacają pieniądze w bankomatach, w oddziałach. Czy jest to run na banki? Nie wiem, czy to już jest run na banki, ale na pewno w popłochu ogromne ilości pieniędzy są wypłacane. To z kolei bardzo się będzie przekładało na niskie notowania banków, które też mają duży udział w polskiej giełdzie. Tak więc wiele obaw o nasz region, o to, co się będzie działo, czy wojna na Ukrainie bardzo mocno się na nas odbije, czy bardzo na nas wpłynie, moim zdaniem sprawi, że jednak kapitał z polskiej giełdy będzie uciekał. Pytanie, jak szybko, pytanie, jak długo i gdzie te spadki się zatrzymają. Tak jak mówię, to miejsce lub to miejsce to są potencjalne zatrzymania tych spadków w moim przekonaniu i dlatego też mimo potencjalnego zatrzymania się całej tej machiny wojennej, ponieważ większość innych wykresów związanych na przykład z euro, z DAX-em czy z innymi instrumentami mówią o zatrzymaniu się wojny i wygaszeniu tego, tak w przypadku WIG-u 20 Dalej ta wojna i obawa o polską gospodarkę będzie miała wpływ na spadki naszego indeksu i spółek, które są na polskiej giełdzie. I to wszystko, moi kochani, jeżeli chodzi o tę analizę. Do usłyszenia. Shark Trader.